Zaraz wracam, ja tylko na chwilę. Takie wymówki słyszą niepełnosprawni od kierowców, którzy zajmują przeznaczone dla nich miejsca na parkingach. Dlatego Fundacja Impuls postanowiła zamienić rolę i pokazać kierowcom, jak to jest, kiedy nie ma miejsca. Wózki inwalidzkie z wymówkami na kartkach stanęły na miejscach parkingowych w jednej z białostockich galerii handlowych. Sandra Menie.
Parking, a na nim zamiast samochodów wózki inwalidzkie. Zazwyczaj to miejsca dla osób niepełnosprawnych są blokowane przez auta całkiem sprawnych kierowców. Jaką wymówkę mają właściciele wózków? Kampanię społeczną.
Wpłynie to bardzo mocno na świadomość kierowców, którzy, którzy te miejsca w tym momencie mają zajęte. Może uświadomi im to, że zajmując miejsca dla niepełnosprawnych, niepełnosprawni czują to samo, co oni teraz.
Długo mi nie zajmie. Przepraszam, śpieszę się. To najczęstsze argumenty kierowców parkujących tam, gdzie nie powinni.
Na chwilkę tylko, żeby wysadzić pasażera. I już jadę.
Ale wysadził pan, tak?
No.
Osobę niepełnosprawną?
Nie.
No bo to jest miejsce dla osób niepełnosprawnych. Pan się na nim zatrzymał.
No to wiem, no to ja tylko na chwilkę.
To są miejsca, które są przeznaczone dla osób z niepełnosprawnością. One są tak pomyślane, żeby były ciut większe, ciut szersze, troszeczkę bliżej wejścia. Dlatego zależy nam na tym, żeby uświadamiać, a nie, a nie karać i krzyczeć.
Ale wielu nie zdaje sobie lub nie chce zdawać z tego sprawy. Ponad trzydzieści procent polskich kierowców bezprawnie parkuje na kopertach. Zdarza się, że plakietki są, ale nie należą do właściciela auta.
Nie widać, żeby był niepełnosprawny. Zostawia samochód, idzie do, gdzieś tam na zakupy czy to na centralne. Wraca po godzinie i odjeżdża.
Po jednej stronie znak, natomiast po drugiej stronie oczywiście, że się zdarza, no ale trudno jest też takie osoby namierzyć w tym sensie, że no, nie czekam na, na przyjście takich osób, bo, bo jednak jest to dość uciążliwa sprawa.
Krzysztof Kamiński nieraz musiał przez takich ludzi zrezygnować z własnych planów. Ale blokowanie kopert to nie jedyny problem niepełnosprawnych w mieście. Wąskie korytarze, wejścia czy drzwi, do tego schody i stopnie.
Ciężko jest na wózku, że tak powiem, wskoczyć na ten wysoki krawężnik, na chodnik, a jeżeli ktoś ma słabsze ręce, to tym bardziej jest to bardzo utrudnione.
Piotr Czarnota postanowił pomóc sobie i kolegom. Na wózku sprawdza, gdzie śmigać można,
Po Starym Mieście w Jerozolimie na wózku i nie, nie mając żadnych barier.
a które miejsca należy omijać z daleka. Jak mówi, wiele się zmienia na korzyść, ale nadal zdarzają się nieporozumienia, takie jak w jednym z bieszczadzkich hoteli, które odwiedził.
Okazało się, że miejsce dla osoby niepełnosprawnej, pokój dla osoby niepełnosprawnej znajduje się na pierwszym piętrze, ale bez windy.
Niepełnosprawni zgodnie przyznają, dużym problemem jest nasza mentalność. Należy edukować od najmłodszych lat. Takiemu oswajaniu pomóc mają na przykład klocki z postaciami na wózkach.
To uświadamia, że po prostu tacy ludzie są i to jest taki sam człowiek jak każdy inny, tylko w inny sposób się porusza. Do dzieciaków najłatwiej jest trafić.
Miejmy nadzieję, że dorośli też coś zarejestrują i zrozumieją, że blokując takie miejsca nie tylko dyskryminują, ale i wykluczają niepełnosprawnych z życia codziennego. Sandra Menie, T V P Info.